Cześć, siemanko, z tej strony Typowa Polska Parówa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dodawać boty w CS 1.6 wersji Steamowej, bo w wersji Steamowej, jakby to ująć, no nie macie za bardzo w opcjach, jak dodać boty. Możecie sobie liczbę graczy ustalić, ale już botów nie dodacie, więc ustawimy sobie D-Dust, bo D-Dust to oj, przepraszam, najlepsza mapa na świecie. Tu jest D-Dust, start naciskamy. I wam później wytłumaczę, jak zainstalować, bo miałem pewne problemy o dziwo. Bierzemy sobie jaką popadnie tam drużynę, wyjebane w to. <clears throat> I dobra. Pod przyciskiem H mam tu add bot, quick end bot, no, dajemy sobie. A musi sobie co skonfigurować, przez chwilę coś pomyśli, bla bla bla. W sensie to jest jednorazowe ładowanie, nie? Trochę przylaguje. Musi do końca to upłynąć. Bo dopiero teraz zaczyna tam się wczytywać, jakby to ująć. No i teraz tam zrestartuje nam znów. A wybieramy sobie teraz anti. Znów H. I tutaj sobie możemy, jacy są na przykład, czy są łatwy, normalny, trudny i tak dalej. Tutaj mamy terrorystów, ale sobie dodamy też counterterrorist, czyli antyterroryst, przepraszam, troszeczkę taki katar. No, oni działają.
There's the bomber.
Oni tam mają swoje głosy jakieś tam podstawowe. No. Może troszeczkę jednego więcej zrobimy.
I heard them.
Tu można różne tam opcje ich, ale dobra.
Two enemies left.
Damy na ekspert. I lecimy, nie? Tyle ich jest? Ej, bo tu.
Bomber's down.
O, ale sru zrobiłem, o kurde.
Nice one, sir. One guy left.
Tego strzelam, nie? Bo czemu nie? Dobra, co można z tymi botami robić? Zaraz się przekonam, tylko żebym zwalił. Jak się robi restart? Ło, komendę znasz. Okej. Dobra. To teraz tu sobie walniemy i co chciałem. O, boty załadowały się, załadowały się. Dobra. Czyli ustawienia zostały, tylko imiona tam zmienimy, nie? Co chciałem? Bot. I tu można nimi jakby tak dowodzić, nie?
Whoa!
Pauz. Czekaj.
He's got the bomb. Hang on, I'm coming.
Zadziałało, nie zadziałało. I coś nie szczaiłem. Chyba stoją.
3 to go. Bomb's on the ground here.
Albo nie stoją. No, stoi chyba, ale tak, <laughs> nie wiem sam.
Ow, it's me!
Tak, stoją definitywnie. Tylko że gadają sobie.
Two enemies left.
Animacja śmierci została zachowana, to fajnie. Możemy wszystkich ich wykosić. Nic tam nie zrobią. Miękkie parówy. <clears throat> Tak nie trafisz.
Stop it!
Dobra, co jeszcze możemy zrobić? Weapon możemy tą bot kuta, nie wiem, co znaczy. Broń, aha. Możemy sobie zmienić, tak? Wyrzucić wszystkich. Map change możemy sobie zmienić na szybko. Taki podręczny to jest. Ej, dobra. To czyli mniej więcej tak się prezentuje. To teraz może przerzucimy się na pulpit. O, przerzuciłem się, przerzuciłem, tak. Przerzuciłem się. Dobra. Instalację tam podeślę wam w linku. Ogólnie trzeba tak, pobrać Zbot CS, nie? Zbot tam bez problemu zainstalujcie. Oraz Zbot Weapons, oni polecają. Z tym Zbotem Weapons o tyle problem, że generalnie jak chcecie grać sobie solo, czy ten single player tryb z botami, to on albo się nie uruchamia, albo się crashuje, jak Zbota Weaponsa zainstalujecie, nie? Czyli troszeczkę no shit, no tyle w temacie, nie? No więc tylko Zbot CS, tutaj jest cały poradnik. Jakieś tu sobie dodatkowe komenty podał. Ale tam generalnie to wszystko jest, nie? Czyli poradnik bardzo szybki, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak się nie spodoba, to mówcie. Bo wiadomo, muszę się poprawiać. Przez to, że komentujecie, to troszeczkę, wiecie, no, macie na mnie wpływ jakiś, nie? Że mam wiedzieć, co robić i tak dalej, więc do zobaczenia, elo.